Kołysanka Julisza Machulskiego to film z gatunku rzadko spotykanego w polskiej kinematografii, e, mianowicie połączenie horroru z komedią. Pierwszym takim wyzwaniem było stworzenie stuprocentowo realistycznej sowy. Taka sowa nie tylko musi wyglądać jak prawdziwa, ale także ruszać się, zachowywać jak żywe stworzenie. Sama praca nad modelami trwała ponad miesiąc. Modelarz musiał wykonać sowę w najdrobniejszych szczegółach, łącznie z piórkami.
W jednym ujęciu dotrakowaliśmy ją do nakręconej kapliczki. W dwóch pozostałych lata sobie w przestworzach. Wyzwaniem było tutaj stworzenie takiego szkieletu kinoanimatycznego, żeby skrzydła zachowywały się w jak najbardziej naturalny sposób. To też staraliśmy się uwzględnić działanie wiatru i zrobiliśmy takie rigowanie, które umożliwiło ruszanie się piórkom.